Siemka, odpowiadam na pytania, które zadaliście w komentarzach pod ostatnim shortsem, czyli shorts z okazji 30 subskrypcji. Więc pytanie numer 1. Na jakim serwerze grasz? Bo bym chciał z tobą zagrać. Ja gram na serwerze Thunder River. Zapraszam serdecznie. Możesz napisać w następnym komentarzu. Kiedy jesteś aktywny, to może zagram. Pytanie numer 2. Czy ta gra nazywa się Star Stable? Tak, to jest Star Stable Online, więc jeśli chcesz zagrać, to polecam, bo ta gra jest mega fajna. I ja ją bardzo lubię, dlatego zdecydowałam się na niej nagrywać. Więcej pytań pod shortsem tym akurat nie było, tylko było pierwszy komentarz zadany od tej samej osoby, która napisała, czy na jakim serwerze gram. To był komentarz odnośnie taki, że gratulacje z 30 subskrypcji, więc bardzo Ci dziękuję. I na następnym shorcie wymienię Wasze nazwy, więc pora subskrybować.